A dzisiaj taka ciekawostka dotycząca tabeli przestawnej. Mamy nasze kremy i ich wartość sprzedaży. Chciałabym pokazać grupę docelową, czyli grupę docelową przerzucę, zobacz, w wiersze nad towarem. I mam pokazane, o pomyliły się, zamienimy je, towar pod grupą. Pokazane, grupa docelowa 20+ takie kremy, 35+ takie kremy. Ja bym chciała, żeby teraz zrobił taką rzecz. Niezależnie od tego, że to jest grupa 25, 20+, to chcę, żeby się wyświetliły wszystkie kremy. Klikam prawym przyciskiem myszy na dowolny krem, ustawienia pól, układ i drukowanie i wybieram polecenie pokaż elementy bez danych. Robię OK i wtedy zobacz, niezależnie od tego, jaka to jest grupa docelowa, wszystkie elementy, mimo że w tej grupie nie występują, zostały wyświetlone. To bardzo ładnie przysłuża się wtedy, kiedy chcesz zrobić jednolitą strukturę dla całego raportu, czyli żeby w każdej grupie były wyświetlone dokładnie takie same elementy. Excel i zrobione.